Moi drodzy, zanim cokolwiek tutaj dotknę, tak, jesteśmy w SuperHot. Wiem, kiedyś już nagrywałem SuperHot, ale było to jeszcze przed, przed tym, jak mikrofon w Oculusie nagrywał podczas nagrywania wideo. Więc jakość była kiepska, a więc postanowiłem, tak wiem, postanowiłem odświeżyć sobie kilka gier, które no, było w kiepskiej, kiepsko jakościowo troszeczkę. E, oczywiście no nie będę odświeżał gier typu e, Walking Dead, bo ta seria ma chyba z piętnaście odcinków. Nie będę odświeżał e, Five Nights at Freddy, bo ma dwadzieścia parę odcinków, ale takie mniejsze można sobie odświeżyć. I dla tych, którzy nie wiedzą, chociaż nie wiem, czy są osoby, które nie znają SuperHot, na komputerze, na konsoli normalnie poruszaliśmy się za pomocą kontrolerów, tak? Tudzież klawiatury. Tutaj tego nie ma. Tutaj nie poruszamy się za pomocą, za pomocą gałek kontrolera. Jeżeli chcemy poruszyć naszą postacią, mamy do dyspozycji chodzenie po pokoju. Po prostu. Tudzież po jakimś magazynie, w zależności gdzie gram. Ja niestety nie mam tutaj takiej możliwości, więc ruszasz się, to czas się rusza, więc czasami trzeba się ruszyć. Więc ja będę albo machał rękami, żeby ruszyć czas, albo kurde będę popierdalał jakiś szamański taniec deszczu. Lecimy. Nara, gościu. Cholera. O, ale ty blisko jesteś. Siema. Pau. Widzicie, jak się nie ruszam, to się nic nie rusza. Jak ruszam ręką chociaż. No, chodź, chodź. Uuu. Pau. O ty. Siema, chłopaki.
Ho, ho. Uuu. Super. Hot. Super. Głowa ci odpadła. O, shit, Matrix, kurwa, teraz. Uuu. Uuu, shit. Kurde, dostałem w łeb, ty chuju. Ej, gdzie jest telefon? Tutaj. No dawaj. Siema. Iu. No, strzelasz jeszcze raz?
Super. Super.
Już zapomniałem, jaka ta gra jest satysfakcjonująca. O, shit. Kurde. No tak, lewa ręka. Jezu. Ech, są tu jeszcze jakieś strzałki? Kurczę, nie ma. No chodź.
Super.
Och, lubię tą grę. O, o. Ktoś jeszcze tu jest? O, shit! No mnie zaskoczyli. Hmm. Nie mam gdzie uciec. Jeden. Ha, ha. U. Czekaj, nie strzelaj jeszcze. Ach, ty kurde, zapomniałem. No. <laughs> Kurde, już nie mam. O ty. O ty. Ty no. Nie przesadzaj. Musiałeś akurat teraz strzelić? Ej, no tam pistolet leciał. Nie próbuj. No chodź. A. Dostaniesz?
Super.
Dostaniesz.
Hot. Super.
Mau. O, o. O kurde, sobie w łeb strzeliłem. Yy, a. Pał. No i kurde, jeszcze raz, no.
Bo se pos- postanowiłem se kurczę strzelić w łeb. O, ty kurde! No co za kartofel. No dawaj. Serio? O, kurde no. No chodź. Bujaj się. Au. O ty! Kurwa. Nie no. Chciałem jeszcze postrzelać. No. O, gdzieś tu. Dobra, muszę się przestawić. A ten będzie teraz pruł, kurde, z tego. No. O ty, zapomniałem o nim. Ale fajnie w kulkę trafiłem. Kur... Dobra, ja już tego nie dotykam. Nie strzelam sobie w łeb. Dun, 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 dun. Fajna kamerka. Ja już nie pamiętam, co to kurde było. Bicie C E O po mordzie. <laughs> Dobra, lecimy z drugim. Ale że takie coś obsługuje takie coś. Haha. Tamten leci. O! Kurwa, tam jeszcze we mnie strzelał. Dzień dobry. Goń się. Yy. Haha! Zajebiście to zrobiłem. I to nawet bez chodzenia.
Hmm. O, o. Gdzie ten jeszcze jeden? O, zapomniałem, że można tak robić. O, o. Zapomniałem, że można odbijać. Usiadł. Usiadł. Haha. O, o. Dzień dobry. Dobra, spieprzaj, dziadu. O. Ja sobie wezmę to. Wezmę to. Kurwa, ten ma shotguna. Ej! Dobrze, co tutaj dalej było? Ja nie pamiętam. Stamtąd jeszcze gdzieś, kurde. O, dostał. Eee, to... Oh shit. Do. Ha, ha, ha. Gdzie ten ciul z shotgunem? Uuu. Shit. Dobrze. Okej. O, shit. Wow. Uff, zabiłem go zanim on mnie do... Zanim ja dostałem. Aha. A ty czego chcesz? Pał. O. Shit. O ty! Se jaja, kurwa. O, fuck. No. Wow. Kurwa, jaki Matrix. O.
Shit. Y. Huh. O, o. Hej. Dobra, spadam.
They put into that world and just like go walk around and see what happens.
Że co?
And like I, I found myself enjoying that experience actually a lot more, and, and I was able to put it down, uh, when I was done with it, um, and not feel, 'cause I just didn't do all of the B S, you know, <laughs> like all the crafting and blah, blah, blah that you can just sink hours and hours and hours into.
Mogę cię wyłączyć? Czarek, daj opis. Łapanie przez ściany.
I was just like, I just, I don't wanna do it. It's not fun to me.
O! Pał. Wow. Huh. Ej! Dostał w kostkę. Iu. Pierwszy. O, o. Dawaj to. Hm. To nie było takie trudne. O. O. Ej! O, o. Shit! Wow! Patrzcie, przekroiłem. O kurde. Kurwa, teraz Matrixa muszę udawać. O! Co za głupi chuj. O kurde. Ej no! No dawaj. O shit. Też można.
Och. Ja się już zmachałem. Wow. Dawaj. No. Hej. O, o. O, shit, mogę sobie rzucić broń. O ty! Ej! Nie strzelajcie. No ta, tamten nie dostał. O, dostał. Kurwa, ja dostałem. Dobra, zrobię to inaczej. To sobie rzucę tam. E. Kurwa, chyba nie doleciało. Shit. Hej. Hehehe. Kurwa, nie mam już ty. Shit. Uh. Piw paf. No dawaj. <laughs> O tak. Który najpierw? Tamten. O! No. Nie wiem, gdzie ja stoję w tym momencie. Czy nie jestem jakoś tyłem do was albo coś takiego. Ale ja nie chcę. <laughs> Siema.
Ej, no strzeliłeś mi w ten! Moją kulę. O, o, dawaj to. Dawaj to. Kurwa. O kurwa. Puh. Ale zajebiście to zrobiłem. Trzeba... Wow! Znowu dostałem. Okej. O, fuck. O, o, jeszcze jeden. O, shit. Poddaję się. <laughs> Mamo. Dobra, czas na taniec. Uuu. Kurde, podskoczyłbym, ale nie mogę. No chodź już szybciej. Goń się. Dobra. Masz. A. O shit. O shit. Kurwa, ale mi w łeb trafił. No shit. No. Dostał. Kurwa mać. Hej, strzelaj. O. No. Goń się. Pierwsze dziadu. Pał. Och. Męczące. O. Co tam? O, co tu szkło robi? Ojej. Pierdykło. Troszkę. A tak jakby. Wiem, dzięki. Spoko. Jaką dyskietkę? Gdzie? O. Okej.
Ej, no. Uff. <laughs> No dawaj. Au. Kurczę, cały spocony wszystko. No nie? Uj. Wow. Dawaj. A jak to było? A, okej. Okay. A, jeszcze nie mogę. Strasznie długo te sekundy trwają. Dawaj. Rozpiżdżę cię. <laughs> Prawie. Jestem zajebisty. Chcesz miskę? O. O ty. Wow. O. Okej. O shit. Kurwa. Mam butelkę. O, dostał. Pięknie. O, o. Czekaj. O shit ty, chuju. Pał. Hmm. Kuźwam. Jebany. Dobra, ten dostał. Mam chociaż jeszcze jeden strzał? Pewnie, że nie. O, shit. O, o. Czemu ja jestem tyłem do niego? Halo! O. No, troszkę w lewo to... Kurwa. Ej! Pał.
Dobra, ty leżysz? Ty leżysz? Ej no! To się tyle razy powtarza, że ja pierdolę. No. To... Siema, co tu zrobisz? O, shit. No chodź tu, chodź tu. No! O, o. Yy, o shit, nara. <laughs> Yy, czy miałem tylko młotki? Wow. Oh, shit. Chodź tu. Nie strzelaj jeszcze. Oh, no. Dawaj to. No, o, o, tak. To, co lubię. O, shit! O, fuck, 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 fuck. Już. Uff. Oh. Dobra, moi drodzy. Na tym chyba będziemy kończyć póki co. Przed nami będzie jeszcze jeden odcinek z tego, co pamiętam, bo nagrywałem dwa kiedyś. Teraz muszę je zmontować, żebyście nie musieli patrzeć na moje udręczone próby przejścia. Okej, za, trochę za dużo kombinowałem. No ale... Siema. Łap. Haha. O, jak miło. O shit! What? Jak zwykle, kończyć, nie? O! A ja mam zawsze z tym problem. O, fuck.
Wow. Pał. Jak dobrze, mamy jeszcze jedną broń. To było zajebiste. To było zajebiste. O! Siekierka. Dobra, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejos! <laughs> Dobra, nara chłopaki.